Dzień dobry, mam na imię Ewa Edyta, zapraszam na ciąg dalszy mojego gotowania od podstaw. Namawiam, naprawdę namawiam panie domu, nawet panie po pracy, żeby gotowały od podstaw. Dzisiaj pokażę szybciutko pierogi z jagodami. To zaczynam od garnka, żeby wodę wlać. Pół garnka wody wystarczy. I w międzyczasie będę robiła pierogi. O, tak. Nastawię. O, fartuszek zakładam. Pierogi to fajna sprawa, bo to jest w sumie danie z jagodami, pierogi, danie, jak to się mówi, na szybko, można powiedzieć. Zawsze to jest sezon. Stolnica, mąkę brachamkę mam i zwykłą mąkę dam. I teraz tak. Brachamkę dam. Mąka to jest gryczana. Gryczana mąka jest. Wody pół szklanki do podlania. I nóż. Mój ulubiony nóż długi. Na pierogi do makaronów. Robię dziurkę i jajka mam. Daję całe dwa jajka, a trzecie dam same tylko żółtko. Jeżeli chcemy pierogi tylko dzisiaj zjeść, czyli nie trzeba dać łyżkę oliwy. Zawsze dają niektórzy. O, jest. Dwa jajeczka, a trzecie dam samo żółtko. O. Białko zostawimy dla mojego męża, jak zawsze. Z przyjemnością sobie zje z cukrem. I chciałam powiedzieć jako ciekawostka jajka, białko, jeżeli jest mętłe, czyli nie nadaje się do ubicia. Lepiej zostawić do innego, zastosować inaczej. Jeżeli jest takie ładne jak teraz, to do ubicia. I musi być zawsze świeże i w zimnym miejscu. Dobra, to jako ciekawostkę. O. Siekamy. Tutaj będzie mąka potrzebna. Na razie tylko tak robimy, żeby to wszystko połączyć. Dlatego nóż jest bardzo wygodny. O. I mąką posypujemy. O. Zaraz odrobinkę wody damy. O. I już można ręcznie wyrobić. O. To jest tak na 4 osoby będzie. Na 4 osoby warto robić, bo <laughs> nawet się fajnie dzieli, że jak na dwie, to łatwo jest do podzielenia tę połówkę. O. Mąki damy jeszcze. O. Zaraz będzie fajne. O. Wyrabiamy.
O, to ciasto musi być takie mięciutkie. Oliwy nie daję, jak wspomniałam, bo będą pierogi jedzone na kolację. O, już się robi fajne ciasto. O, takie jest sam raz. Jeszcze trochę wyrobimy. Zawsze wyrabiam w ten sposób. Uderzam o w ten sposób. Pierwszy raz może nieskładnie to wyjdzie, ale to się ćwiczyć, ćwiczyć, małymi kroczkami ćwiczyć. I to będzie nawet nie spostrzeżemy, jak umiejętność zdobędziemy. Robię od lat pierogi, a zaczęło się od teściowej, nauczyła mnie. Bardzo wcześnie wyszłam za mąż, niestety nie umiałam gotować. Do dzisiaj w sumie te lepsze posiłki to mąż gotuje. Ja czasem się bawię w kuchnię, ale właśnie teściowa mnie nauczyła. Wszystkie takie domowe od podstaw gotowanie. Dlatego namawiam, aby gotować od podstaw. Każdy posiłek robić od podstaw. Nie kupywać gotowych. Jest to szybciej, możliwe, ale dla zdrowia, żeby zachować dłuższe zdrowie, to Wszystko ma krótką metę. Całkiem cienko nie wyrabiamy, żeby nie popękało. O, trochę mi skrzypi. O, wezmę w inny sposób. Sprawdzę, jak tam woda. O, zapomniałam pokrywkę zamknąć. O, i teraz ta woda będzie już niepotrzebna. Można ją wylać. Ja robię dużą szklanką, bo mój syn bardzo lubi duże pierogi. Ja z mężem raczej takie małe, ale niech są duże. O, jak my pierogi zawsze jemy, zawsze mamy ubaw przy jedzeniu, bo niestety jak pierogi z jagodami chlapią. I tu mam właśnie ten główny składnik jagody, obsypane mam bułką tartą. O, bułką tartą, bo lepiej się wtedy je tu zawija. Łyżeczkę wezmę. O. I się robi szybko pierogi. O, taka mi tu dziura wyszła. Pierogi są zdrowe, z jagodami. Sama te jagody pozbierałam dzisiaj. Zatrzymałam się po pracy i zerwałam sobie kubeczek właśnie na te pierogi. Osobiście do kompotów nie daję jagód. Prędzej wolę sobie kilogram uzbierać i ususzyć. Wtedy namaczam i jest bardzo fajny w zimę do deserów. Nigdy do kompotów nie daję, nigdy.
A ręce się kleją, mokre, proszę podsypać mąką. O. Tak fajnie są. Ciemne ciasto jest, bo to jest jednak mąka grahamka i gryczana, ale jest zdrowa. Jeżeli jest taka możliwość, namawiam, żeby unikać jednak tej białej mąki pszennej. Nie chodzi o gluten, po prostu unikać. O, zaraz będą. Słyszę, woda już tam szumi. Powolutku będą. O. O, tak wygląda pieróg, jest ciemny, bo to jest ta mąka. O. Ale jest na to, nie zwracam na to uwagi, bo jest to zdrowe. W smaku jest coś niesamowitego. Bo niektórzy właśnie jedzą oczami. Ale ja wolę smakiem jeść. O. O, tu. Niech będzie fajnie. O. I pierogi z jagodami, jak pachną. Gdyby Państwo mogli czuć, jak pięknie pachną te jagody lasem. Wspaniale. O, już będą. Ta bułka tarta jest idealna w tych się fajnie, jak w trakcie gotowania jeszcze tak fajnie się poskleja w środku. O, ostatni, zaraz będą gotowane. O, już się garnek odzywa. Zapraszam je do gotowania. O. O, i zawsze tak jeszcze posklejam i jeszcze tak zawinę. O. Jak robię pierogi ruskie, to przykrywam jeszcze inną ściereczką. Ale do jagód, jak będzie na miejscu, to nie trzeba. O, nagotowaną wodę daję. Pierogi. Długo ich nie trzeba gotować, bo to jest wszystko takie lekkie. Co innego pierogi z mięsem, wtedy tak. To je dłużej gotuję. Drewnianą łyżkę namawiam, żeby wszystko właśnie w garnku. O, fajnie to wygląda w ten sposób. Ładnie się gotuje, ładnie wygląda taki pieróg. O, nawet pokażę. O, wspaniale wygląda taki pieróg. Ciemny jest, ale w smaku jest rewelacja. Czuć tą mąkę gryczaną. To jest coś wspaniałego. 3 minuty można już wyciągać. Jest bardzo fajna sprawa. O, przez ten czas. O. I mieszamy.
Można zwiększyć gaz jak najbardziej, bo jagody no, są dobre. Nie trzeba ich tak bardzo rozgotowywać. Dać talerzyk dla męża, dla synka. O, i będzie elegancki obiad, ten kolacja. O. O, już się gotuje. Jak pachną. Pięknie ta mąka gryczana daje zapach. Wspaniale wyglądają. Tu i mam uprzednio zrobione, wczoraj robiłam z malinami dżemik, poleję jak najbardziej. Bardzo mało cukru dałam i z czereśniami. Jest bardzo fajna sprawa. O, tak. O, tak właśnie wygląda pierogi z jagodami. Namawiam do gotowania od podstaw. Dzisiejsza kobieta pracuje zawodowo, w domu też. Ja też pracuję zawodowo i zawsze namawiam na gotowanie od podstaw. Czyli od najmniejszych rzeczy kontrolujemy, generujemy czas na gotowanie w domu. Zapraszam, dziękuję.